Drzwi zamykają się.
Jedziemy, jedziemy windą Technolift na dworcu P K P Sopot.
Piętro jeden. Drzwi otwierają się.
No, zamontowali w dwudziestym pierwszym roku.
Drzwi zamykają się. Piętro zero. Drzwi otwierają się.
Czekajcie. Tutaj mamy drugą windę Technolift. Też z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jedziemy.
Piętro jeden.
Tylko, aha, bo nie wychodzisz.
Nie, nie wychodzę, ja nagrywam.
Aha, okej, dobra.
Ja się pasjonuję windami.
Okej, fajnie.
Ja.
Piętro zero.
Jedziemy windami Technolift na dworcu P K P Sopot w Sopocie. I tym razem po drugiej stronie.
Przystanek zero.
Po prawej stronie. Tamte windy były po lewej stronie, a tu są po prawej. Dobra, jedziemy na minus jeden i jedziemy, idziemy do drugiej windy. No i co ciekawe, ta winda jest przelotowa. No, to akurat jest z dwa tysiące siedemnastego roku. Co jest bardzo ciekawe.
Przystanek minus jeden.
Dobra, idziemy do drugiej windy. Tutaj mamy drugą windę i to jest winda Kleemann, ale niestety ona jest zepsuta, moi drodzy. Dobra, dziękuję za... A nie, czekajcie. Czekajcie, ona jest na zero. Uuu, niestety, moi drodzy, ona uległa awarii. No niestety, moi drodzy, nie będzie przejazdu była. Dziękuję za oglądanie w tym filmie.